Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedzielą Dobrego Pasterza rozpoczynamy kolejny raz tydzień modlitwy o nowe powołania. Pan Jezus od 2000 lat niezmiennie powołuje młodych ludzi do służby w kapłaństwie i w życiu zakonnym. Czasami tylko to powołanie trudno usłyszeć, to powołanie trudno rozeznać. Dlatego poprosiłem kilku naszych braci kleryków z naszego pijarskiego seminarium, aby podzielili się z nami tym, jak to oni rozeznawali swoje powołanie i tym, kto w tym rozeznawaniu im pomagał. Śledźcie, drodzy, nasz kanał, a dowiecie się, jak to z tym rozeznawaniem powołania jest. Serdecznie Was pozdrawiam. Dobrego, błogosławionego tygodnia modlitw o powołania. Z Panem Bogiem.